Witajcie na przeglądzie kwiatów w Biedronce, dwudziestego siódmego września. Niestety begonii Troll nie udało mi się znaleźć w najbliższych Biedronkach. Zostawiłam Wam kod. Szukajcie, nie w każdej one są, ale są rzeczywiście świetne. Za to były bardzo ładne sansewierki Hani i na nie się skusiłam. Były także w tych ceramicznych doniczkach Beniaminki za trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. A dlaczego skusiłam się na sansewierki? No bo kolejna już sobota jest pięćdziesiąt procent taniej druga sztuka. I one rzeczywiście były bardzo ładne. Yy, Wróciły za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć też sansewierki tutaj Boncel i Samuraj. Z tym, że ten rzut jest zdecydowanie gorszy niż wcześniejszy. Tak jak powiedziałam, tutaj y, można było coś upolować z obniżką pięćdziesięcioprocentową. Tutaj macie taki miks y, kwiatów zielonych, paprotka, trzykrotka, y, więc, y, więc tutaj tego typu kwiatuszki. Była też kawa jako nowość, która już y, systematycznie w Biedronce bywa. W takim dużym kubku za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wróciły znowu także sukulenty bardzo fajne, krasulki i inne te rozetkowe. Haworsja też tam była w, w jakiejś, jakiejś odmianie, więc można było sobie coś tam wynaleźć. Rzut taki cały. Hani wyszła dzisiaj też bardzo fajnie, były bardzo duże egzemplarze jak na, na tą roślinkę. W Biedronce także jest kilka rzutów roślin X X L. No i dzisiaj też rzeczywiście, jeżeli ktoś takich roślin poszukuje, mógł ich kupić, mógł je kupić no, ze sporą zniżką. Trzeba tylko sprawdzać właśnie ceny, bo, bo te ceny z tych rzutów różnią się dość znacznie, bo są po pięćdziesiąt parę złotych, po sześćdziesiąt dziewięć, no i największe niby doniczki są też za dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest za pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. I tutaj była fajna monsterka, była faj-, fajny zamiakulkas. Tutaj oczywiście draceny jakieś i dębolistne. Jak zwykle są storczyki. I wróciła także, widzicie, alokazja, Frydek. Nie wygląda już tak oszołomiająco jak poprzednia dostawa, ale cena jest ta sama, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj była jeszcze, no takie dość znaczna cena, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, noga słonia. No ta jedna była zwłaszcza fajna, nolina, czyli nolina za dziewięć dych, no ta była spora. Tutaj na górze też ładne pióropusze, no ale cena, cena niezła. Wraca bluszcz z serduszkami, też takie od-, odgrzewane już są.
Dużo jest powrotów. Tutaj taki rzut na całą półkę. To akurat jest Biedronka, gdzie ma dość dużo miejsca na kwiaty, więc dlatego tyle ich widzicie. Zazwyczaj w Biedronkach tyle nie ma. I tu kolejne właśnie X X L-ki. Te były za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Była strasznie zmasakrowana. Chociaż nie, te szare doniczki to są te za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak, duże doniczki szare, te brązowe mniejsze, to jest od razu cena mniejsza. Tutaj też już za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj nawet cenę Wam odsłoniłam. O, właśnie tak. Jeżeli macie ochotę, to właściwie na tego trolla polujcie. Podobno kapryśna begonia, ale fajna. Do zobaczenia następnym razem.